Cześć kochani, tu Droga Duszy jak zwykle. Zrobię sobie czytanie na pełnię, zbliżającą się pełnię w Skorpionie, więc duchowo, głęboko może być czasami ciężko. Dużo przemyśleń <clears throat> takich duchowych. Praca ze sobą. Czytanie oczywiście jest ogólne, więc wiecie, bierzcie jak rezonuje, co nie dla Was zostawcie dla innych. Co jeszcze? No, role sobie zamieniajcie, czas, jeżeli się pokaże, oczywiście jest płynny. Muszę tą regułkę zawsze mówić, bo są nowe osoby, które nie wiedzą jeszcze wszystkiego, więc tak, oczywiście. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, za to, że jesteście, za to, że piszecie, za to, że się udzielacie. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila. Jest w opisie każdego filmu duszydroga@gmail.com. Jeżeli chcecie wspierać mój kanał, możecie postawić mi kawkę, za co serdecznie dziękuję. Link do Buy Coffee tu jest w opisie również. I zaczynamy. Może tak, napiję się herbaty, słuchajcie. Za oknem jest, no, wiosennie, tak? <laughs> Zielono, wiosennie i wszystko rozkwita. Jest cudownie. I myślę, że tak też będzie dalej. Na początek mamy kartę, no dość tajemniczą, ale mówi ona o boskich opiekunach, czyli macie opiekuna, takiego boskiego opiekuna, który was prowadzi i nie denerwujcie się, ta karta mówi. Ścieżka, którą dążycie, którą idziecie, doprowadzi was tam, gdzie ma was doprowadzić. Może nie widzicie końca, może nie widzicie, gdzie to was prowadzi, dokąd, jakby nie widzicie wszystkiego z góry, ale gdzieś jest, jeżeli czujecie, że jesteście prowadzeni, że idziecie w sumie, no, idziecie za tym głosem, ale gdzie was to zaprowadzi, jeszcze nie wiecie. Taki wewnętrzny głos wasz. No dobrze, będzie to takie szybciutkie czytanie. Zobaczymy sobie. No dobrze. Co było? Mówicie, pełnia mówi, sprawdzam, nie? Co było? Mamy Króla Kielichów. Może też dystans emocjonalny. Koło fortuny, coś się odmieniło. Być może na coś patrzyliśmy też z ufnością, z wiarą, czym się zajmowaliśmy, coś troszczyliśmy się o coś. No jakaś zmiana zachodzi, bo koło fortuny się obróciło.
Co jest? Z jakiegoś powodu, widzicie, ci boscy opiekunowie nas prowadzą, no, przez te trudne ścieżki. 9 denarów. Teraz jest jakby trzymanie się w strefie bezpieczeństwa, w tej strefie komfortu, w jakimś przestrzeni, która daje nam poczucie bezpieczeństwa. Być może wcześniej było poleganie na kimś, kto zapewniał to bezpieczeństwo, na ludziach też, a teraz coś się zmieniło. Tu są też walka z lękami, tu jest siła, tu jest... Być może musimy znaleźć tą siłę, żeby zawalczyć z naszym lękiem, żeby wyjść poza tą strefę bezpieczeństwa, poza strefę komfortu, szczególnie w uczuciach, w emocjach. Cały czas, ja powtarzam, jest dużo mówione o uczuciach, o emocjach, o miłości do sami dla siebie, żebyśmy dawali jak najwięcej. Oczywiście chronimy się, żeby, wiecie, to nie wychodzimy z sercem na dłoni do wszystkich, ale pokazujemy, że świecimy tym światłem, tak? Tą miłością, tą radością. Wtedy, jeżeli my emanujemy taką energią, to taka energia też do nas przychodzi. Oczywiście umiejąc się chronić przed negatywną energią, czyli odbijamy tą negatywną energię. Jeżeli ktoś negatywnie do nas podchodzi, to starać się odbijać tą energię na tyle, na ile to jest możliwe, nie wchodząc w interakcję. No dobrze. Co w takim razie będzie? Bo tu jest takie dowiedzenie się czegoś samej o sobie, jakby zaglądanie w te ciemne nasze przestrzenie i być może ci przewodnicy, ten przewodnik, opiekun nas prowadzi, żebyśmy bezpiecznie weszli w tą ciemność, żebyśmy zaufali, że nie spotka nas tam nic złego. Tyle tylko, że musimy się spotkać z tą naszą ciemną stroną. Niektórzy muszą zobaczyć ciemną stronę też innej osoby, żeby się przekonać do czegoś, czy zobaczyć prawdę. Idziemy w stronę gwiazdy, w stronę spełnienia, na swoją ścieżkę. Widzicie, tu jest to prowadzenie przez przewodnika. Może ta droga jest trudna, może tu są właśnie, trzeba pokonywać jakieś swoje bariery, ale mamy opiekunów, każdy ma swojego. Dlatego mówię w liczbie mnogiej, to było, że twój opiekun. Wychodzimy spod opieki też czyjejś, być może jakiegoś, dla niektórych mężczyzny, z jakiegoś, wiecie, guru, kogoś, kto do tej pory nam się wydawało, że albo ktoś, kto chciał być naszym opiekunem, ale my tu mamy pokonywać sami siebie, tu mamy pokonywać swoje lęki, tu ma być też wyrównana energia. Więc Być może zbyt byliśmy tu zaopiekowani, wiecie. Teraz musimy stawiać na siebie. Teraz musimy sami się o pewne rzeczy martwić, pokonywać nasze bariery, żeby udowodnić sobie, znaczy no to generalnie sobie, że my potrafimy. Tylko wcześniej byliśmy w lęku, bo byliśmy za bardzo zaopiekowani. To tak jak wiecie, rodzice tam niańczą to dziecko, chowają pod kloszem, już nieważne z jakich powodów, no najczęściej to są ich własne jakieś bariery, niedoskonałości. I później to dziecko wychodzi, jest niegotowe do życia i też wpada pod jakiś klosz i albo bardzo cierpi na tym, ale najczęściej są to właśnie takie problemy, ale na przykład wchodzi znów pod opiekę drugiej osoby. Już taka dorosła osoba też potrzebuje później opieki, bo ona nie wie, jak ma żyć, jak ma się zachowywać. No to jest całe nieszczęście, to jest po prostu nieszczęście. No więc mamy się uniezależniać, iść za tym przewodnikiem. Jeżeli głos nam mówi idź, bądź niezależny, bądź niezależna, twórz sam, kreuj sam, zarabiaj sam. A róbcie, oczywiście niezłe rzeczy, nie? No, <laughs> żeby nie było. Tylko wchodzimy w niezależność. W poznawanie siebie, w poznawanie swoich słabych stron, mocnych stron, docenianie siebie. Wchodzimy na ścieżkę przeznaczenia. I wejdą na nią oczywiście ci, którzy no, będą ze sobą pracować, którzy pójdą za tym głosem, którzy wyjdą, pokonają swój strach, wyjdą ze swojej strefy komfortu. Oczywiście ja nie mówię tu o przypadkach, już kiedyś to wspominałam, kiedy żyjemy w jakimś miejscu, gdzie musimy się bronić i nie mamy możliwości w tym momencie na daną sytuację, sytuacje są naprawdę, ludzie mają najróżniejsze, wierzcie mi, nasłuchałam się tego trochę, to nie możemy opuścić naszej gardy i jakby zacząć działać nagle miłością i dlatego to mówiłam z tym sercem na ręce, na dłoni, bo spotka nas z drugiej strony katastrofa. Tu trzeba właśnie wymyśleć, pomyśleć, poszukać pomocy. Zawsze to powtarzam, tak? W takich sytuacjach no, szukać pomocy, rozwiązań jak najbardziej, nie dosyć dyplomatycznych, ale najbardziej korzystnych dla nas, żeby powoli w jakiś sposób działać, żeby wyjść z takich trudnych sytuacji. No dobra, nie będę się zagłębiać, bo to jest dla jakiejś grupy osób. W każdym razie rozumiecie, że na tą ścieżkę wchodzą ci i się okaże właśnie. Ta pełnia będzie dawała takie, ile my już przerobiliśmy w sobie, ile na jakim miejscu, w jakiej pozycji duchowo my już jesteśmy, ile mamy jeszcze do zrobienia, ile mamy do pokonania strachów, lęków, z którymi się zmagamy, dlaczego nie możemy osiągnąć pewnych celów, a najczęściej to jest dlatego, że mamy jakieś własne ograniczenia. No to jest równowaga, tu jest współpraca.
Tu być może trzeba będzie się czymś podzielić. Wiedzą. Być może trzeba będzie w coś też zainwestować, ale być może środkami. No to wy już będziecie wiedzieli, w którą stronę jesteście popychani. No dobrze, zobaczmy. Król kielichów. No bo król kielichów. Ktoś, kto jest opiekuńczy, troskliwy, może nadopiekuńczy. Wychodzimy spod takiego klosza. Być może jakichś sił wyższych. Teraz będziemy rzucani być może na szerokie wody. Będziemy prowadzeni, ale będziemy, proszę, działaj, zmierz się z tym, czego się lękasz. Wiecie, każdy ma co innego, tak? To nie znaczy, że będziecie stawali do walki ze smokiem, tylko będą prowokowały was pewne sytuacje do pokonywania własnego strachu, jakiegoś lęku, jakiś... No to, z czym musicie się zmierzyć, a możecie się z czymś zmierzyć i na przykład świat wie, że bo stawia przed wami takie wyzwania, że możecie pokonać. Jak już je pokonacie, to będziecie... Uff, ale to było w sumie do pokonania. Czemu tego wcześniej nie zrobiłem? Czy nie zrobiłam? To takie sytuacje mogą być. Wychodzimy spod jakiegoś klosza. Dziewiątka pentakli. Oświecenie. Słuchajcie, tak. Kończy się ta taka właśnie bezpieczna strefa. Koniec. Wychodzimy, zostajemy wypychani na zewnątrz, do świata, żeby działać, żeby nie siedzieć w tym bezpiecznym takim, wiecie, miejscu. Tu nie ma odcinania kuponów, nie, tu jest praca dalej, tu będzie praca, bo wszystko to, co było dla niektórych, zamyka się. Zamyka się jakiś konkretny etap, kończy się. Tu proszę, prawda, wyjaśnienie. Czego się boisz, czego się lękasz, będziemy to przerabiać, tak? Czego nie możesz osiągnąć, będziemy próbować i tak dalej. Tu będziemy patrzeć dalej, będziemy jasno rozstrzygać, będziemy zaglądać w twoje najciemniejsze mroki, tak? W to, co w tobie, to, co triggeruje, to, z czym trzeba zawalczyć. No, różne takie rzeczy. To są też wszelkiego rodzaju podziały, relacje, które muszą się rozpaść, to tu będą, no będzie to jak na dłoni pokazywane. Gwiazda. I zobaczcie, mag. Bierzemy sprawy w swoje ręce, zaczynamy komunikować się ze sobą, ze światem, z innymi. To jesteśmy liderami, bo tu jest właśnie pokazane, bądź liderem swojego życia, przejmij inicjatywę, masz wszystkie talenty, możliwości, zasoby, ażeby tego dokonać, jeżeli pracowałeś wcześniej. I dlatego jesteś wypychany, bo masz te możliwości, żeby tego dokonać.
I wiele osób będzie wypychanych, po prostu wyrywanych z miejsc, gdzie są i, że tak powiem, pchanych do działania, pobudzanych do jakiegoś działania. Transformacja i będzie tu olbrzymia transformacja zachodziła, tak. Ruch do przodu, inspiracje, pomysły, nagle świat zacznie się otwierać, nagle nam oczy zaczną się otwierać, że mam tyle możliwości, dlaczego wcześniej z tego nie korzystałam, dlaczego się tak blokowałam, dlaczego strach mnie tak trzymał w jednym miejscu, a teraz mogę tyle rzeczy zrobić. Wiecie, to jest wszystko procesem, to nie musi się od razu zadziać, ale powiem Wam, że no, z mojego doświadczenia, <laughs> ja miałam taką też sytuację, no bo wiecie, dużo z tych rzeczy to się wydarzało. Kiedy jak pokonałam właśnie taki mój lęk, z którego być może sobie nie zdawałam sprawy, ale dokonałam rzeczy, które wcześniej nie zrobiłam, bo zawsze były jakieś wymówki, nie, no po co, coś tam, wiecie, zawsze coś jest. Później nagle udało mi się to zrobić, nie udało, po prostu powiedziałam, że to zrobię i zrobiłam. I nagle, jej, wow, przecież to było banalne, <laughs> że się odważyłam, że tam, wiecie, dlaczego wcześniej na to nie wpadłam, dlaczego, no nie byliśmy na to wcześniej gotowi, tak? Nie byliśmy gotowi, więc nie można sobie wyrzucać. Ale nagle przychodzi taka satysfakcja i ulga, wiecie, to jest dużo różnych emocji. Także tu będą takie sytuacje i to może być niekomfortowe, no, bo to nie jest komfortowe. Ale popchnie nas to dużo, dużo do przodu. Dobra. To koniec z prywatą. A zobaczymy sobie na koniec z szamanów. Koło medycyny. I szukam. Szukam, szukam. Gdzie to tu jest? Ok. Koło medycyny to święty pierścień z wyraźnie zaznaczonymi czterema kierunkami świata. Reprezentuje cykl życia, cykl natury i kolisty wzór naszego kosmosu. Od tysiącleci jest używane w kulturach tubylczych, aby przynieść harmonię i dobre samopoczucie. Kierunki symbolizują cztery kroki, które szaman podejmuje, aby stać się osobą pełną mocy i mądrości. Aby zamanifestować czyste, błękitne niebo w swoim życiu, ważne jest, aby aby przyjrzeć się pewnym aspektom swojego bytu. Wejdź do koła medycyny od południa i zastanów się, jakich wydarzeń z przeszłości nadal się trzymasz. Kontynuuj dalej drogę na zachód i zauważ, które relacje w Twoim życiu są toksyczne i wysysają Twoją energię. Wejdź na północ i zapytaj siebie, czy znam swoją pasję i ją okazuję. Zakończ na wschodzie, wizualizując, jak chcesz przeżyć następny rozdział swojego życia. To od Ciebie zależy, ile czasu spędzisz w każdym kierunku. Minut, dni, miesięcy, ale kiedy już skończysz, koniecznie wyjdź poza koło i przemyśl swoją podróż. I być może tu właśnie o to chodzi, że możemy osiągnąć w życiu więcej, co innego. Czy chcemy tak żyć, jakie karmiczne relacje mamy, co niesiemy z przeszłości, bo tu wchodzimy od tego południa, od węzła południowego, od tego, co niesiemy ze sobą, to, co trzeba odciąć, to, co trzeba przerobić, to jakie schematy powtarzamy. Dlatego mamy zrobić takie koło i sprawdzić, z kim nam jest po drodze, z kim nam nie jest po drodze już. Zdać sobie sprawę z pewnych rzeczy, po prostu przejrzeć tak szczerze, bo tak jak mówiłam, pełnia nie dosyć, że to będzie głęboka, skorpioniczna, więc skorpion potrafi bardzo przeczołgać, bardzo taka głęboka, duchowa, ale oczyszczająca, tak? Tak jak mówiłam, pełnia mówi sprawdzam. No dobrze, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Szybkie czytanko było. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami i na dzisiaj to wszystko. Buziaki, pa pa!